Witam wszystkich, nazywam się Łukasz Tomczak, jestem kierownikiem działu sprzedaży, jak i marketingu w oddziale firmy Saenger. Posiadamy w swoim programie Uniketa, czyli dział sumowy, Anacondę, czyli dział karpiowy, M S Rędza, czyli dział federowy, wyczynowy, Iron Claw'a, czyli dział spinningowy. Na Rybomanii pokażemy nowości z Anacondy, z Uniketa, można powiedzieć, że z każdego działu. Najważniejszy i najbardziej oczekiwany dział będzie Anacondą. Pokażemy najnowsze kołowrotki i wędki, bardzo wyczekiwane przez wędkarzy. B pięćdziesiąt dwa kołowrotek, jak i również wędka B pięćdziesiąt dwa. Jest to najwyższa półka dostępna w, w, w dziale Anaconda. Będziemy mieli czym się pochwalić. Zapraszamy do oglądania. Stoisko Saengera będzie typowym stoiskiem do pokazania, do pokręcenia, do pomacania, do powąchania, do spróbowania. Sprzedaży jako takiej nie prowadzimy, ale będą nasi odbiorcy sprzętu, klienci, którzy prawdopodobnie będą mieli w sprzedaży nowości, jak i nienowości firmy Saenger. Dlaczego Saenger na Rybomanii? No ponieważ rybomania jest bardzo dobrze rozpowszechniona, rozpoznawalna. Każdy, kto liczy się w branży, musi być na Rybomanii. Saenger na targach będzie miał dla Państwa liczne niespodzianki, liczne gadżety. Oczywiście będą dostępne katalogi z każdego z działu, <clears throat> fachowe doradztwo, sprzęt będzie do dostania, jeżeli nie na targach, to poza targami w licznych sklepach w całej Polsce, ponieważ posiadamy bardzo dobrze rozwiniętą sieć dystrybucyjną i odbiorczą. Zapraszamy wszystkich na, na Rybomanię, na stoisko firmy Saenger. Do zobaczenia.